Myślisz, że idealne faworki robi się na spirytusie albo occie? Błąd. Moja babcia miała inny sekret. Składnik, który ma w sobie tysiące bąbelków. Piwo. Dziś zrobimy faworki tak kruche, że łamią się od samego patrzenia. A przy okazji zrobimy sobie mały trening na ręce, bo to ciasto lubi być bite. Zapraszam do kuchni. Zaczynamy od żółtek. 7 sztuk ucieramy z cukrem na kogel-mogel. Białka zostaw, bo z nich możesz zrobić później bezy, ale wracamy do faworków. Musi być puszysto. Teraz mąka, proszek do pieczenia i on, nasz bohater. Pół szklanki jasnego piwa. Widzicie, jak to pracuje? Te bąbelki sprawią, że faworki będą lekkie jak piórko. Mieszamy wszystko, aż powstanie zwarte ciasto. Jeśli się klei, podsypcie odrobiną mąki, ale nie za dużo. A teraz czas na siłownię. Faworki kochają dużo mocy. Bierzemy wałek i bijemy ciasto. Uderzamy, składamy na pół i znowu uderzamy. Po co? Żeby wtłoczyć w nie powietrze. Robimy tak przez około 7 minut. Kiedy ciasto będzie gładkie i elastyczne, a po przekrojeniu zobaczycie w środku dziurki, jest gotowe. Dzielimy na 4 części i wałkujemy. Pamiętajcie, ma być cienko jak pergamin. Przez ciasto muszę widzieć wzór na ceracie. Tniemy paski, nacinamy środek i przewlekamy. Hop na gorący olej. Zobaczcie, co się dzieje. To zasługa piwa i naszego bicia wałkiem. Rosną w oczach. Minuta z jednej, minuta z drugiej i na ręcznik papierowy. Posypujemy pudrem i gotowe. Smakują obłędnie, a alkoholu nie czuć wcale. Wszystko wyparowało. Została tylko kruchość. Kochane, tłusty czwartek tuż, tuż. Ten przepis i wiele innych znajdziecie w moim nowym e-booku Słodkości Babci Krysi. Ale uwaga, niższa cena obowiązuje tylko do 6 lutego. Zostało kilka dni, żeby zamówić go taniej i dostać przed świętem łakomczuchów. A jeśli wolicie konkrety, to mam ważną wiadomość. Dzisiaj jest ostatni dzień promocji na mój bestseller Skarbiec Babci Krysi z obiadami i domową apteczką. Jutro cena wraca do normy. Linki macie w opisie lub kliknijcie tutaj pod wideo. Nie czekajcie na ostatnią chwilę. Smacznego!